W poniedziałek drugiego września dwa tysiące trzynastego roku odbyło się oficjalne rozpoczęcie budowy drugiej części obwodnicy miasta Przemyśla. Przybyłych na to wydarzenie powitał Robert Choma, prezydent miasta Przemyśla. Podziękował wszystkim, którzy zaangażowali się w dotychczasowe działania związane z realizacją tego zadania. Wykonawcy życzył sprzyjających warunków pogodowych oraz jak najmniej problemów z realizacją tego zadania inwestycyjnego.
Pierwszy etap został zakończony w terminie, bez większych przygód. Liczymy, że ten drugi etap będzie w podobny sposób przebiegał. Dziękuję raz jeszcze wszystkim, którzy się przyczynili się Państwo, parlamentarzystom, tutaj obecnym i nieobecnym, radnym wojewódzkim, Pani Wojewodzie, wszystkim, którzy podejmowaliście Państwo decyzje i wspierali nas w tym przedsięwzięciu.
Wykonawcę inwestycji Przedsiębiorstwo Robót Inżynieryjnych POL-AQUA reprezentował prezes zarządu Servando Sierra, który podkreślał, iż przemyski projekt jest bardzo ważnym przedsięwzięciem.
Szanowni Państwo, chciałem podziękować inwestor. To jest bardzo ważna umowa dla nas. Jesteśmy, jesteśmy gotowi. Na pewno będzie sukces i będzie współpraca z klientem.
Po krótkim wstępie oficjalną część wydarzenia zakończyło symboliczne wbicie łopaty. Droga rozpocznie swój bieg na skrzyżowaniu ulicy Lwowskiej z ulicą szóstej Pomorskiej Dywizji Piechoty, a zakończy skrzyżowaniem z ruchem okrężnym przy ulicy Słowackiego. Prezydent Przemyśla dodał, iż budowana droga otworzy Przemyśl na inwestorów oraz lepiej skomunikuje miasto z nowym przejściem granicznym Malhowice-Niżankowice.
Rozpoczęliśmy dzisiaj symbolicznym wbiciem łopaty kolejny etap drogi obwodowej miasta Przemyśla, które to rozwiązanie komunikacyjne z jednej strony przybliża nas do projektowanego przejścia w Malhowicach-Niżankowicach i skraca drogę do tegoż przejścia, a z drugiej strony jest drogą, czy będzie drogą, ulicą, która komunikuje także miasto przebiegające nieopodal strefy ekonomicznej, podstrefy tarnobrzeskiej. Więc kolejne rozwiązanie komunikacyjne, które ma na celu ożywienie tej strefy, przyciągnięcie potencjalnych inwestorów. I taki jest cel i zadanie tegoż przedsięwzięcia. Przy okazji dziękuję wszystkim zaangażowanym w ten proces, w możliwość zdobycia środków finansowych. Liczymy, że inwestycja będzie w podobny sposób realizowana jak pierwszy etap, czyli jak najmniejsze zaangażowanie pieniędzy podatników, jak najmniejsze zaangażowanie budżetu miasta Przemyśla i sprawna w czasie realizacja zadania.
Obok innych dróg, które realizujemy w mieście, które remontujemy, ta jest budową nowej drogi, która, należy w to wierzyć, w przeszłości już niedługiej stanie się drogą wewnętrzną miasta, które również tereny inwestycyjne inne, nie tylko te przy strefie, ale inne tereny, przez które będzie przebiegać, spowoduje, że będą one bardziej atrakcyjne. Tak jeśli chodzi o zakres budowlany, mieszkalnictwa, jak i potencjalnych inwestorów, i na to liczymy.